Cześć, witam Was w ostatnim filmie na tym kanale. Przychodzę do Was z filmem, którym tak naprawdę chcę się pożegnać. I pewnie wielu z Was teraz łapie się za głowę, drudzy pewnie się już domyślali, no bo jednak długo filmów nie było, ani znaku życia z mojej strony. Więc postanowiłem, żeby w końcu wziąć się w garść, że tak powiem, znaleźć chwilę czasu i to nagrać. Gdzie było to dosyć łatwe, przyznaję. W ostatnim czasie dużo się u mnie zmieniło, ale na plus, więc ucinam wszelkie spekulacje, że nie wiem, coś się ze mną stało, nie wiem, znowu mam jakąś deprechę i tak dalej. Absolutnie nie, jest zupełnie odwrotnie. Jestem tak naprawdę w momencie swojego życia, w którym osobiście czuję się najlepiej, jestem bardzo szczęśliwy i to też właśnie wpłynęło trochę na to, że dojrzałem do decyzji, w której postanowiłem zakończyć z dniem dzisiejszym, zakończyć dziś swoją karierę na YouTubie. I robię to z uśmiechem na ustach, chociaż pewnie będzie mi żal <laughs> zostawiać Was i zostawiać pewne rzeczy, jak na przykład Chuck Wizję, która mimo też wielu nerwów, które mnie kosztowała, no jednak była takim moim małym dzieckiem, więc zawsze sprawiała mi też ogromną przyjemność. Słuchajcie, decyzja o odejściu nie była podjęta wczoraj, ona została podjęta bardzo, bardzo dawno temu. Tak naprawdę takie pierwsze przebłyski odejścia, zakończenia swojej kariery były już w 2019 roku. I to były takie przebłyski, że już mi się nie chce, że już bym to rzucił, że znowu jakieś wymogi i tak dalej, coś się nie podoba. To mnie zazwyczaj tak bardzo dołowało, ale to było takie chwilowe i ulotne. Natomiast taki pierwszy, w ogóle taki kryzys przyszedł rok temu, w zeszłe lato, kiedy dopadła mnie, no to nie była depresja, to było załamanie nerwowe, były stany depresyjne, ale rzeczywiście byłem w takim momencie, w którym sobie uświadomiłem, że ja już w sumie zrobiłem prawie że wszystko, tylko nie jestem szczęśliwy tak prywatnie. I to mnie bardzo przygniotło, do tego też momentu, w którym ja zderzyłem się ze ścianą. Ja chciałem kogoś poznać, a nie chciałem znać ludzi. <laughs> To brzmi komicznie, ale jak się zastanowicie, to jednak ciężko jest osobie, która jest domownikiem, introwertykiem, ciężko jest pójść na pierwszą randkę nawet. Nie chcę tutaj robić z siebie ofiary, chcę tylko wam przybliżyć tą sytuację, że wkurzało mnie to, że ktoś powiedział mi dzień dobry, a chciałem kogoś poznać. Więc to było dosyć trudne w tamtym momencie, ale też w pewnym momencie się ocknąłem i to był taki chwilowy przebłysk, znaczy nawet nie chwilowy, ale tak poważnie się zastanowiłem, czy ja chcę dalej robić to, co robię. I wtedy sobie uświadomiłem, że chcę to robić, bo ja tak naprawdę nie mam nic innego do roboty w życiu. I to mi dawało radość, tak jak było to na samym początku, już w 2017 roku, zanim zacząłem nagrywać Eurowizję, to nagrywałem też Nie gryź mnie. Nagrywałem też gry i to była dla mnie taka ucieczka od świata rzeczywistego. Świat wirtualny okazał się być dla mnie bardziej przystępny. Mogłem po prostu być w 100% sobą, nikogo nie udawać. Nie, żebym udawał w życiu osobistym, ale często jest tak, że jak jestem wśród obcych osób, no to gdzieś tą maskę się przybiera, jest się tam skrytym, sztucznie się uśmiecha, a w internecie tego nie trzeba było robić. Też mogłem bez krępacji dzielić się swoimi przemyśleniami, swoim hobby, nikt nie patrzył na to krzywo i tak dalej. I tym bardziej zszokowało mnie to, że nikt nie zwracał uwagi na moje ciało, na moją twarz, na mój głos, co bardzo było dla mnie ważne w tamtym momencie, bo ja byłem... Myślałem o sobie, że nie jestem tak bardzo, nie wiem, atrakcyjny, ciekawy, inspirujący, żeby ktoś w ogóle zwrócił na mnie uwagę. Nie mówię tutaj w kwestii jakiejś tam romantycznej, ale tak w ogóle. I <clears throat> to mi bardzo pomogło. Ja się bardzo otworzyłem sam przed sobą i wyleczyłem z tych kompleksów i też dodało mi takiej pewności siebie, na pewno. Ja się bardzo rozwinąłem pod względem nie tylko prywatnym, emocjonalnym, ale też i pod względem takim technicznym, YouTube'owym stricte, bo montaże filmów, robienie, nie wiem, tabelek z wynikami, recapów i tak dalej, to wszystko zabierało mnóstwo czasu, wolnego czasu, bo wtedy ten czas był wolny. I ja chciałem to robić i czułem się taki bardzo spełniony. No i też właśnie w tym czasie przyszedł ten dół, po którym przyszła też i góra. Dosłownie, ponieważ udało mi się poznać Kasię, którą bardzo kocham, pozdrawiam. Nie wiem, czy tego słucha. Dużo się zmieniło, zamieszkaliśmy razem chociażby. Nie chcę się tutaj jakoś chwalić życiem prywatnym, bo zawsze jestem, wiecie, tak mało przystępny w tej względzie. Dlatego też uważam, że zostawię tą sferę prywatną dla siebie. Chcę tylko podkreślić, że tak dużo zaczęło się dziać w moim życiu. Ja mam już 31 lat, właściwie za chwilę 32, jeżeli licząc rocznikowo. I dokąd? I taka jest prawda, że uświadomiłem sobie, że moje cele, priorytety... Co, kochanie? Moje cele, priorytety w życiu są teraz inne. Ja już to, co zrobiłem na YouTubie, to już jest takie chyba maksimum moich, nie tylko możliwości, ale i chęci. Mi się już po prostu nie chciało, bo uważałem, nie drapnie, nie, bo zaraz cię wyniosę stąd, bo on mnie normalnie wytrącasz z równowagi, kolego. Nie wiem, o czym mówiłem. Są takie trzy powody główne, dla których ja postanowiłem, dojrzałem do decyzji, w której muszę odejść. Nie! Dobra, dla ciebie już jest koniec, bo ty będziesz mi kable ciągnął. <clears throat> Kolego, to też jest pewna zmiana w moim życiu. Małe dziecko wręcz. Dosłownie, puchate.
Pierwsza właśnie taka rzecz to jest brak chęci, brak motywacji. Na tej zasadzie, że po prostu sobie siedzę i sobie myślę, czy mi się jeszcze chce. Bo kiedy nawet w tym roku tak głównie, nagrywając reakcję na Eurowizję 2022, zdałem sobie sprawę, że ja się tak naprawdę powtarzam. Że ja już nie mam nic ciekawego do powiedzenia, że ja się ciągle czepiam tych samych rzeczy, albo zwracam uwagę na te same rzeczy, że nagrywam, no bo muszę, bo mi się w sumie nie chce, no ale trzeba, bo już zaraz będą komentarze, gdzie, co i jak. Więc stwierdzam taką rzecz i stwierdzam to od właśnie przejścia tego załamania nerwowego, że ja nic nie muszę. Że nic nie muszę względem kogoś na zasadzie jakichś wymagań, że jeżeli będę chciał, to to zrobię na swój sposób i w swoim czasie. Więc to jest taki pierwszy punkt, że jakby wypaliłem się. Po prostu się wypaliłem. Też moje zainteresowanie Eurowizją mocno spadło. Właściwie to jest takie 1%. Ja spośród 16 piosenek, bo widziałem, że są topki na Eurowizję Junior, znam tylko jedną piosenkę i nawet nie polską. Tylko Wielką Brytanię włączyłem, bo byłem dosyć ciekawy, akurat miałem chwilę wolnego i taki <laughs> easter egg, no to taki dodatek do tego filmu, jeżeli chcecie znać moją opinię o tej piosence, to jest bardzo fajnie wyprodukowana, dosyć taneczna, podoba mi się, ale też z czasem staje się monotonna. Natomiast tak jak mówię, nie znam żadnych piosenek, nie śledziłem nawet szansy na sukces Eurowizji Junior, zupełnie mnie jakoś, nie wiem, nie interesuje ta Eurowizja Junior w tym czasie, nawet się zwykłą Eurowizją jakoś przestałem interesować. To nie jest tak, że ja nagle się odciąłem, bo mam w życiu coś innego do roboty, bo nadal jest to moja pasja i z pewnością na pewno będę oglądać Eurowizję. Natomiast wydaje mi się, że ja ten czas teraz mogę poświęcić komuś, na kim mi zależy i też jakby odżyłem, w sensie już moje życie nie polega tylko na przyjściu z pracy do domu, bo też dzieje się wiele różnych innych rzeczy, w których chcę brać udział. A to już jest jakby poza mną, zupełnie poza mną się to dzieje. Też bardzo przykre dla mnie osobiście, chociaż nie chcę poruszać już takich prywatnych spraw, ale no muszę to podkreślić, bo myślę, że Marta to ogląda, albo Daniel, jej mąż, pozdrawiam mimo wszystko. Nasze relacje się, nie powiem, żeby się popsuły, one po prostu się, one zniknęły. I zawsze uważałem, i myślę, że to jest też taki dowód na to, że znajomość z Martą, która jest dosłownie freakiem eurowizyjnym, ona bardzo to kocha i żyje tą Eurowizją tak naprawdę 24 na dobę, to był dla mnie motor napędowy do tego, żeby działać, żeby mieć pomysły, wspólnie nagrywać i tak dalej. Oczywiście nie chcę obwiniać jej za to, że <laughs> porzucam kanał, absolutnie nie, bo tak jak mówię, to jest wersja, to jest jakby część składowa, a tych części jest wiele. Natomiast chodzi o to, że to spowodowało, że no ten mój motor napędowy Wypalił się, w sensie nie ma benzyny. I tak tej benzyny bardzo brakuje, nie ukrywam. Więc oczywiście minęło trochę czasu, nie rozmawialiśmy od chyba kwietnia. Tak mi się wydaje. I szkoda, szkoda, bo ja bardzo się przywiązałem do Marty i Daniela i bardzo też no, poniekąd tęsknię, nie powiem, że nie. Pewnie każdy z nas już poszedł w swoją stronę, tak myślę, i pewnie odbudowanie tego już by tak nie wyglądało, ale z tej strony mogę tylko i wyłącznie pozdrowić, przeprosić, jeżeli moje jakieś słowa czy zachowanie były nieprawidłowe, choć ciężko mi mówić, bo mówię, żadnej kłótni nie było. Natomiast życzę powodzenia na pewno i trzymam kciuki w ich dalszym życiu. Nie chcę mieć nikomu za złe w tym filmie. Ja chcę skończyć tą swoją karierę z taką ulgą, że ten kamień z serca spadł. Więc tak naprawdę wszystkich, których moje słowa obraziły, czy w filmach, czy w komentarzach, czy na jakichś grupach i tak dalej, no to ja mogę tylko i wyłącznie przeprosić. To pewnie były jakieś gówniarskie zachowania, ale dzisiaj już naprawdę uważam, że jestem inny i dojrzalszy i niepotrzebne mi są jakieś głupie brednie. Co więcej, ja wyszedłem ze wszystkich właściwie grup eurowizyjnych i w ogóle jakichś grup. No, mam tylko w sumie swoją czakwizyjną, na której się nic nie dzieje, bo zawsze jak coś się działo, to i tak tylko w związku z konkursem. No i jest Discord Byle do Maja, którego nie zamierzam usuwać, nie zamierzam zmieniać i tak dalej. Tam się społeczność już zjednoczyła, zintegrowała, więc uważam, że byłoby nie fair usuwać ten kanał na Discordzie, ewentualnie umrze śmiercią naturalną. Ja się tam też zbytnio nie udzielam, bo tak jak mówię, mi jest po prostu brak czasu. Nie mam czasu nawet nagrać ten film, żeby nawet <laughs> nagrać ten film, wypadłem z sprawy, sorry. Nawet żeby nagrać ten film, to ja musiałem tak naprawdę przez 3 tygodnie się zebrać, znaleźć chwilę czasu, żeby to zrobić. I to nie jest wysiłek, żeby usiąść i pogadać przez 20 minut, ale kiedy cały czas jest coś do zrobienia, coś jest do pomyślenia, coś wypadnie w ciągu dnia i tak dalej, to ja nie zastanawiam się nad tym, co ja mam zrobić. Ale już było tyle pytań, tyle komentarzy i wiadomości prywatnych, że uznałem, że czas najwyższy po prostu dobiec do mety, zejść ze sceny w odpowiednim momencie, powiedzieć co i jak, żebyście też się nie martwili, bo jest oczywiście bardzo miłe, że ktoś się o mnie martwi, ale nie ma naprawdę o co się <laughs> martwić, ja jestem naprawdę na najlepszej drodze swojego życia. Czeka mnie naprawdę wiele jeszcze nowych wyzwań, przygód i myślę, że właśnie Eurowizja była takim etapem, Byle do Maja był takim etapem, w którym ja mogłem się spełnić jako człowiek, odkryć siebie na nowo i poczuć się też chcianym, powiem szczerze. To było dla mnie bardzo ważne. O czym ja mówiłem, bo ja tak zbaczam z tematu. No, to zainteresowanie Eurowizją właśnie też spadło do tego momentu, że ja uciekłem z tego internetu właściwie. Też tak po cichaczu, ale ja nie lubię jakby... To jest też dziwne, bo nie lubię być w centrum uwagi. Nie chcę, żeby ktoś tam zaraz pisał do mnie, że o, wracaj i tak dalej.
Ja powiem coś, co jest pewnie dla każdego jasne, ale internet jest miejscem bardzo toksycznym. Jest miejscem, w którym te toksyczne zachowania bardzo się mnożą. Ja też pewnie nieraz toksycznie się zachowałem, ale uznałem, że tak wiele negatywnych emocji we mnie to wywoływało, że lepiej było dla mnie się po prostu usunąć. Był przyszedł taki moment, ja zauważyłem w sobie, że denerwowało mnie to, że ktoś ma inną opinię niż ja. Chociaż wcześniej, też już będąc na YouTubie, uważałem, że daję sobie z tym radę, że jakby spoko, fajnie, że masz inną opinię. A nagle przy tym moment, w którym wszystko zaczęło mnie znowu denerwować, uznałem, że wolę wyjść, niż się kłócić z ludźmi, niż pokazywać swoją tą złą stronę medalu, prawda? Więc uznałem, że lepiej jest po prostu wyjść z tych grup. Nie zamierzam wracać, bo też, no jak mówię, nie mam na to czasu, żeby tam czytać, być na bieżąco i tak dalej. Mam nadzieję na to jednak, że to zainteresowanie wzrośnie, jakby kiedy ten sezon preselekcyjny się znowu zacznie i tak dalej. Będę trochę sezonowcem, niestety chyba na to wygląda, ale tak jak mówię, moje cele w życiu się zmieniły. I co? I czy ja powiedziałem już wszystko, co chciałem? Tak naprawdę zainteresowanie spadło, nie ma motywacji, nie ma czasu. Chyba tak. Chyba to takie trzy główne rzeczy, które sprawiły, że dojrzałem do tej decyzji. Nie nagrywałem dosyć długo, nie odzywałem się, bo jakby chciałem trochę was nakierować, chciałem was trochę już przyzwyczaić do tej decyzji, żebyście mieli mniejszy ból, <laughs> kiedy przyjdzie wam obejrzeć ten film. Nie, jest smutno, jest mi smutno z tego względu, że odchodzę, bo to jest jednak kawał mojego życia, 4 lata właściwie tak równo. Ale zrobiłem tak naprawdę już wszystko. Ja się już wypaliłem pod względem materiału, już mi się nie chciało wymyślać, już mi się nie chciało szukać. Wszystko tak naprawdę już zostało powiedziane. Tyle teraz się namnożyło tych różnych kanałów, podcastów, fanpage'y i tak dalej. Bardzo fajnie, bo uważam, że każdy powinien móc obserwować tyle, ile chce i szukać tego rzetelnego czy opiniotwórczego kanału, który mu najbardziej odpowiada. Ja nie chcę się szczycić, bo nie należę do osób, które się przechwalają. Natomiast jestem z siebie dumny. Powiem tyle, jestem z siebie dumny. Pewnie nie każdy materiał, który stworzyłem, jest powodem do dumy, ale wydaje mi się, że nie spodziewałbym się, gdybym powiedział sobie sprzed tych 5 lat, słuchaj, prawie 10 tysięcy osób będzie cię oglądało, zrobisz własną Eurowizję, swoją Chuck-wizję, czyli swoją wersję Eurowizji, będziesz miał mnóstwo oddanych widzów, wiele osób będzie głosowało w twoich ankietach i tak dalej. Nie pomyślałbym o tym, więc to było naprawdę dla mnie bardzo motywacyjno, mobilizujące.
I tego będzie mi naprawdę szkoda. Myślę, że Wam też, ale przyszedł moment, w którym trzeba pójść dalej. Trzeba zrobić krok do przodu, przełamać się. Myślę, że chwila, moment i się ockniecie z tego. Nie przeżywajcie tego. Ja naprawdę nie chcę, żeby ktoś, nie wiem, płakał z mojego powodu, absolutnie. Wręcz przeciwnie, jeżeli płaczecie, to ze szczęścia, mojego szczęścia, nie wiem, z radości, że zaraz święta, nie wiem, co tam sobie pomyślicie dobrego, przywołacie jakieś miłe wspomnienia. Brzmi trochę jak mówca motywacyjny, nie tak to miało wyglądać, ale chodzi mi o to, że w życiu są rzeczy ważne i ważniejsze i pora na te ważniejsze po prostu. Przede wszystkim, kończąc już chyba ten mój wywód, bo powiedziałem chyba wszystko, co chciałem, tak sobie układałem w głowie w nocy, co powiem. Pewnie tak coś pominąłem, ale najważniejsze jest to, żebyście, proszę, pamiętali mimo wszystko o mnie, że tu byłem, że coś dla tego świata zrobiłem mniej lub bardziej pożytecznego, eurowizyjnego oczywiście świata, i żebyście wspominali te fajne momenty. Kanał zostaje w takiej formie, w jakiej jest teraz. Ja nie zamierzam usuwać żadnych filmów. Jeżeli coś zniknie, to tylko wyłącznie dlatego, że YouTube się do tego przyczepi w jakimś czasie, bo tak potrafi. Ja też tak, wiecie, sobie myślę, kurczę, fajnie będzie na przykład za jakieś 10 lat odpalić YouTube'a, pokazać swojemu dziecku, słuchaj, tu stary odwalał takie maniane. No i co? No i przede wszystkim to Wam chcę podziękować, bo bez Was by mnie nie było w tym miejscu. Za wszelkie słowa uznania, pochwał, za te krytyczne, za te wyzwiskowe nie akurat. Tu uważam, że kultura jednak gdzieś tam zmierzać powinna w dobrym kierunku. Dziękuję Wam za udział we wszystkich rzeczach, we wszystkich projektach, które stworzyłem, za to, że znosiliście moje, nie wiem, humory, nawyki, gadanie 3 po 3, że tak naprawdę, no, że tak naprawdę byliście. To jest chyba najlepsze podsumowanie. No i naprawdę Was przepraszam, że tak długo się nie odzywałem, że tak nie dawałem znaku życia, że przychodzę tak nagle i po prostu odchodzę. Ale myślę, że to jest po prostu odpowiedni moment, odpowiedni czas i też taka najbardziej dojrzała decyzja dla mnie. To też już będzie dla mnie spokojniej teraz móc iść dalej, wiedząc, że pewien etap zakończyłem, zamknąłem. No i też chcę Was tutaj uświadomić, że nie zamierzam wracać, nie zamierzam nagrywać jakichś topek, nie zamierzam prowadzić jakichś blogów, ani nie pisać na Facebooku swoich opinii. Jakakolwiek możliwość komunikacji albo zobaczenia mojej opinii, to będzie ten Discord, o którym wspomniałem, chociaż też nie spodziewacie się jakiegoś przypływu mojej wiadomości, bo myślę, że po prostu musi znowu gdzieś tam zatrybić ten trybik, ta klamka, że hej, zaczyna się ten fajny czas, Eurowizja, może byś coś napisał, podzielił się swoim zdaniem, o ile kogoś jeszcze będzie to obchodziło <laughs> oczywiście. No dobrze, nagadałem się 19 minut z tego, co widzę. Chodź się pożegnać z widzami, cio? Ojeja, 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 moje biedactwo. Nie dadzą pospać, nie dadzą misiowi, tak? No co? Oj, ty chyba śpisz, a ja cię budzę. Dobrze, Edek i ja was żegnamy. Dziękuję wam bardzo za wszystko i no cóż, trzymajcie się ciepło. Pa!